Kostną.
To spoko.
To musi być noc.
No.
Ja cię... Prawie mnie pająk zabił.
Co, spadają i nie umierają?
Kto?
Tam na dole spadają i nie umierają, tak?
Nie, umierają, ale poszedłem tam do nich.
Aha. O, tam na okros, tak na drugą stronę.
Mm. A cross.
Naprzeciw. Czemu tutaj jest drzewko jedno? Nie ma sensu. Jemy otrute mięso. Już spoko. I jeden dirt został na, nie wiem na co, na drzewo tutaj na brzegu. Okej, będę robił dach teraz. Mm, tutaj będzie około to, to, to. Muszę tutaj wskoczyć. Czemu taka cisza? Skupiliście się nad czymś, czy co?
<laughs>
Ja buduję.
Ale ty nas kontrolujesz tu.
Co?
Ale ty nas skontrolujesz tutaj. Po prostu.
Co kontroluję?
No nas. Co taka cisza, co robicie?
Bo chcę wiedzieć, żeby ludzie wiedzieli, co my kombinujemy, bo ja tak sobie chodzę.
Spoko luz. Mm, załatwcie mi mączkę kostną.
Ja po, powiększę tą platformę, żeby tu się więcej tych potworów spełniło.
Spoko. E, kto mi ukrada moje te?
Sorry, oddam ci.
Spoko, spoko, bierz, bierz.
E,
Będę kopał.
potrzebuję tego. Mm.
Szkoda, że nie ma coś, co od razu je rozwala. Jakaś... <gasps> To by była fajna dodatka, jakiś ten. E, można zbudować maszynę, co sadzasz do tego węgiel i rozkopuje ci samo.
No.
Nie?
To było ciekawe.
To by było ciekawe. Jest pomysł. Wyślę do Nocia, zadzwonię do niego potem. Yo, Noć, motherfucker.
Ciekawe, ile Notch ma kasy z Minecrafta.
E, tam. Nie wiem, może dziesięć funtów.
Z, jak on sprzedał trzy miliony, a gra kosztuje czterdzieści złotych, ale jeszcze musi tym zapłacić programistom, to... Nie no, to ma tyle kasy, że mu starczy do końca życia.
Pewnie.
On tam... On się kiedyś wy...
Tylko że wygląda jak ma matkojebca. To. Nic, nic mu się nie, <laughs> nic mu się nie udało za bardzo, nie?
<laughs>
Y, e, dajcie jakiś materiał. Byle jak.
My się nie, naraż... nie narażajmy się Notchowi.
Czekaj, co ja w ogóle tu robię? Nie mam pojęcia.
Bo nam zabierze Minecrafta. Ty, <laughs> ty szkielet zabił...
O, trup jest. Uważaj na creepera.
Szkie, szkielet zabił zombie i później spadł za nim.
<laughs> Właśnie tak też miałem.
Uważaj, creeper idzie i creeper, creeper do ciebie.
O, śnieg.
O, tam
Śniegu użyj.
Bum.
idzie. Super.
O, nie.
Czek, we, czy, masz tu rzeczy. Weź. Coś rozwalił?
Weź mnie, tep, tepnij mnie.
Czemu on nigdy nic nie rozwala takiego?
Tepnij mnie, tepnij mnie.
Stoisz tu po prostu.
Nie widzę. To czekaj, disconnect.
O, szesnaście drzew.
Wszystko nazbierałem twoje? Nie.
Kurde, serwer mi nie działa.
No to poczekaj chwilę, mi też tak miałem.
A czemu oni spawnują w domu? Przecież sadziłem tam te.
No właśnie wiem, nie wiem.
No ja ci...
A bo tam na samym, tam w samym brzegu tam nic nie ma.
Aha.
Nie działa mi serwer.
Gdzie są te wszystkie świeczki, co ja tu rzuciłem?
Które?
Było tam z dwadzieścia świeczek, a i teraz nic nie ma.
Ta?
No, co to, co chodzi?
Nie mam pojęcia naprawdę.
Tylko jeden kamyk rozwalił, to dobrze.
Ja no, nie działa mi ten serwer, no. O, działa.
Zaczekaj.
Gdzie moje rzeczy?
Ja mam.
Daj mi śnieg i kilofy.
Tutaj jest ten.
Śnieg schowałem ten drugi do skrzynki.
Mhm. Cobblestone jest cały czas za mało go. A jest najważniejszy chyba.
No.
Ty, ile tu zombiaków? Ja cię zaraz tu...
Rzuć ich tam, żeby wszyscy spadli. Ej, kto to jest tutaj?
Nie.
Twoja broń jest tutaj.
Ty spadają tam? Zobacz, idź tam na dół zaraz.
No, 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 spadają.
Zabijałem się?
Nie.
Nie?
No,
Jest tam na dole. Ty no.
stoi na luzie.
Na luzie.
Czy może ja sprawdzę, czy jak spadnę, to zginę.
Czekaj, teraz będą lecieć. Spadli?
Cztery stringi. Kto tu wsadził miecz?
Ja wysadził creeper jeszcze tu.
Co?
Idę tam na dół, co oni tam robią?
Ja zostawiłem tam.
Spokojnie sobie chilluję. Uważaj!
A to je...
Spadły.
ja spadam i też nie ginę tutaj.
Ej, to może niżej jeszcze to zrobimy.
No.
Może dlate... dlatego, że to jest na jakimś...
A mam kostną mąkę.
Na jakimś poziomie i dlatego się nie ginie.
No właśnie, może to jest hard.
Czemu jest na takim małym pulpicie?
Jakim tym... A, że nie wiem, po prostu tak nie pasuje. Super, jakieś creepery i te zombiaki nam tu chodzą normalnie. Ej.
Tak?
O jaki... No. Ej, potrzebujemy... Ej, zrobimy teraz ten? Jak się robi ten? Um, musimy świeczki, naprawdę, bo zobacz, co tu się dzieje.
Co, co, co?
Spawnują nam w domu i wszystko.
No to zr... To zrób tego. Mm, mm, piecyk najpierw.
Piec. Okej, robię piec.
No, no.
Już mam piec gotowy.
No i teraz weź, znajdź gdzieś te właśnie drewno.
Drewno, normalne drewno, tak?
No.
Zwykłe, bez e, tego.
Tak, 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 bez przerabiania.
No mam, a ja nie mam tego drugiego. A, nie mam, mam tylko przerabiany.
Mhm, no to trzeba czekać właśnie na to. Bo to deski i to są, wiesz, tak samo przydatne.
Może lepiej by było stawić tą świeczkę trochę dalej, na przykład tu. Wtedy tą stawić tu. Może teraz nie będą spawnować.
Ja w ogóle myślę, żeby ten domek zrobić trzypiętrowy i każdy będzie miał swoje piętro.
Uuu, dobry pomysł.
No.
Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery. Nie ma tam nic. Też nic.
Utknąłem w kamieniu. Ty, nie mogę wyjść.
Serio? Steleportować się do góry?
Nie. O już.
Czekamy na towar.
Potrzebuję cobblestone. Macie?
Cobblestone'a? Nic za bardzo nie ma.
Ja nie mam.
Co to jest? Rozbuduję teraz trochę.
O, zabił się szkielet tu.
Ej, możemy zużyć, a ja zużyję kostną mąkę na drzewo i wtedy będę miał, a ja wtedy jak ten. Czekaj.
No właśnie tak. O. A skąd ty miałeś?
Kostną mąkę, bo tam zabiłem szkieleta na dole.
Aha. O, to dobrze. O,
Już idę do pieca. Piecu. Robi się. Robi się.
a tylko jeden będzie.
No, to co?
A nam trzeba...
Wystarczy na cztery świeczki w tej chwili, nie?
A, no to spoko.
Tylko tam posadzić, żeby nie spawnowali.
No, no, wrócę.
A jak chcesz, to możesz narobić więcej teraz, a ja ten.
No, spoko.
Ja załatwię ten.
Dobra.
Resztę. A czemu?
Tu jest wszystko. Wszystko tu jest. Miecz już mogę tu wsadzić, bo już mam ten. To kostną mąkę też nie potrzebujemy, to też. Gdzie są nasze ziarenka? E. Ziarenek tylko mamy trzech w tej chwili. Mm-mm. Mm, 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 mm.
Ej, zwarcie to jest short circuit.
Co?
Zwarcie. To jest.
Short circuit. No. Nie mogę nawet biegać, bo nie mam jedzenia. E, e tam.
To się zabij. <laughs> Jak to zabrzmiało, to się zabij. Oj to.
Przydałby się crafting bench tutaj.
No.
Się to robi?
Co?
Długo jeszcze będzie się to robi?
Czemu?
I tak się to ładuje.
Nie wiem. Tako. Mm, mm, mm. Już nie będą tutaj spawnować, mam nadzieję. Jakiś Enderman tu leci! E, czemu nic nie mówicie w ogóle?
Bo się skupiamy.
No le leciał. Ja buduję.
Spoko. Gdzie jest ziarenko? No, no widzisz, no. Enderman! Enderman! Le leci tutaj jakiś Enderman.
No.
Teraz tam jest. Teraz spadł.
O, ja nie rozumiem Endermanów jeszcze. Do końca.
Nie ma sensu, no naprawdę.
Śmieszne są.
Ktoś ma jakieś jedzenie? Mamy jeden wheat.
Skąd ja mam Spider Eye?
Farma, nie?
Masz, masz.
Super, jedno ziarenko.
Stu. Rz- Rzuciłem ci tam.
Co?
Spider Eye, tak.
Nic nie mam.
Masz, tylko... A, no rzuciłem i wziąłeś z tego, co widzę.
Nic nie mam. Co mi rzuciłeś?
No. Spider Eye. I, A.
Oko.
No właśnie.
Nie mam tego.
No to spójrz sobie, może... A ty masz teksturpaka?
No.
No to może nie jest...
O, mam! A co z tym się robi?
Je.
Przyciśnij dłużej. Przytrzymaj. I co?
E, zabiło mnie, dzięki.
Jak?
Jedno z
<laughs> Dzięki! Jedno serduszko mi zostało.
Aha.
Masz szczęście.
Dziękuję.
Wiedziałeś na pewno, że tak będzie.
<laughs> Nie, naprawdę nie wiedziałem.
Jasne.
No poważnie, bo ja na jeden dziewięć jeszcze nie gram zbytnio.
<laughs> Lepki ten, ten. Ej, ten drugi opuścił grę.
Ja.
No. Czem?
Time out jakieś.
No.
Czemu?
Serwer coś.
No.
Wypadł.
To co, jak tam pułapka idzie?
Dobrze. Kurde, kolega mi pisze na Steamie.
Mm, okej. Ziarenka rosną, super.
Wkurzył mnie.
Twój tato, czemu?
Bo miałem zadzwonić, czy jutro nie zabiera.
I nie zadzwonił.
Nie.
Nie, tak jest. Może, może dzwonił, może... A nie.
Nie patrzałem.
Okej, ja chyba ten. Nie wiem, co zrobię. Muszę jakieś jedzenie dostać.
Idę
<clears throat> Jest tam jedzenie. Nie! <laughs> O nie, o nie! Ej, jak znajdziecie moje rzeczy, tam będą, to dajcie mi znać.
Mm.
Znów spadam z mapy, super. O, znów spadam z mapy. Teraz powinien być ok, jak umrę.
To wejdź i wyjdź.
Nie, już teraz będę ok. Nie, jednak nie. Shiftem. Teraz będę ok. O! Gdzie jestem? U. A, teraz sobie to mięsko załatwię. Gdzie są moje rzeczy? A, mam, mam parę rzeczy. Parę rzeczy odzyskałem. Coś mojego tu jeszcze jest? Nie. A, to nie dużo nie, dużo nie nazbierałem z tego, co straciłem. Nie mogę wejść. Nie mogę wejść. Czemu nie? O. Pułapka. Pułapka.
Zobacz, powiększyłem o kilka poziomów.
Widziałem.
O.
Właśnie tam sp- e, prawie spadłem i już nie żyję.
Jak tam wszystko? Nic, coś tu, coś tu robisz?
Jeszcze tu robię.
Kto?
Ty.
Teraz trzeba wypróbować.
Spoko. Zmienić na noc?
Możesz.
Czekaj, puszcz jeszcze ten, ogarnę te świeczki, wszystko. czternaście, piętnaście, szesnaście. Jeszcze coś? O, idzie coś jeszcze. Jeszcze coś? Już nic. Okej. Okay. Um, gdzie ja, ja miałem co robić? Zmienić w noc, nie? Okej, okay, czekaj.
No, no, no.
Jeszcze ustawię parę rzeczy. Muszę iść do domku. Sprintem. Jak tam nasz węgielek? Dobrze. Ile świeczek mieliśmy niby zrobić?
Nie pamiętam.
Zrób.
dwadzieścia, trzydzieści chyba.
Przynajmniej dwadzieścia.
No.
Zrobiliśmy. Zrobiłem.
To co to?
To jest rzeczy, co musimy zrobić, jak gramy. Mam dwadzieścia świeczek.
Buduj dom.
Budujemy w tej chwili. Właśnie. Roztopi się ten lód? Mam nadzieję. Powinien się roztopić. Roztopi się ten lód wszystko?
No chyba.
Było to.
Powinien, nie wiem. Zobaczymy.
Ej.
No.
Właśnie powinniśmy świeczki dać tu obok tego cobblestone'a, żeby tam się lód nie robił.
Ej, Pasza, masz buduj piec.
Właśnie tak robię.
Ej, masz buduj piec na pingwina.
No. Ale i, i tak nic nie robi. I tak się ten... I tak zama- zamraża się. I nic nie ma, nic się nie zmienia.
Bo to musi być jedno niżej chyba, żeby to było ob... To się nie da, bo to musi być obok lodu chyba.
Jest obok. No zobaczymy. W tej chwili...
No, ale nie obok, to znaczy nie jedną kratkę wyżej, tylko na tej samej, czyli niżej.
Robisz także
A jak tak będzie, to, to zaleje świeczkę.
wykop mi dziurkę.
O nie,
Tam świeczka.
Pochodnie się.
rozwaliłem ten. Czekaj, potrzebuję wiaderko.
Bo ja chcę cobblestone.
E, gdzie jest wiadro?
Ja mam.
Ja nie mam.
Ktoś ma wiadro?
Ja mam, ja mam. Tu.
E, we, weźmiesz tutaj.
Chodź.
Weź... A, dzięki. <laughs> O, nice. Ej, mamy cztery... A nie, trzy ziarenka tylko. Spoko.
Jeszcze wsadzę tutaj. Musimy to. Te grzyby mamy. To jest to, to wszystko to samo.
Na którą nastawić budzik?
Um, nie wiem.
Na ósmą.
No. Na ósmą?
Trzeba.
No, no okej, niech będzie. Mm, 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 mm.
Don't. <laughs>
Okej, ja, roz, ja zbuduję sobie ten. Co ja potrzebuję? To. Mam zapasowy. Potrzebuję następny miecz. Mam zapasowy. Muszę ten. Mam ten i normalną łopatę. Też mam i jeszcze ten. Mam wszystko, co potrzebuję. To tu wstawię, to tu będzie tam. I jest wszystko. Idę tam. E, roztopiło się chyba. Już się nie zamraża. O, nie zamra-, już się roztopia. Już się topi raczej. Jak tam domek idzie?
What? Ja próbuję spać.
Jo, okej.
A ty idziesz do polskiej szkoły.
Okay.
Też zadasz tamto.
Hmm?
Mówię, żebyś tam dach zrobił jakiś.
Gdzie?
No pod, y, w tych, na, na tych nasionkach.
Aha.
Weź daj noc.
Teraz chyba będzie można spać.
No. Albo możemy włączyć South Parka czy coś. Albo jakiś film.
No tak wiesz, żeby żeby ciszej było.
No, spoko. O, jest.
Muszą, muszą się zespałnić. O, jest szkielet.
Sorry. <laughs> O, Darek.
O nie.
<laughs> Spadłeś do samej własnej pułapki?
No.
O. Ej, naprawdę potrzebujemy więcej kostnej mąki. Jest tu? Nie ma. Tu jest? Też nie ma. Drzewa i ziarenka wszystkie tu wsadzimy. Mamy tylko trzy dirty, wiecie to. Już nam zostało.
Znowu mi surf, surf nie działa.
Spoko, możemy zaraz kończyć, bo wy i tak w ogóle nic nie mówicie.
<laughs>
No bo ja buduję, to się nie mówi. Tylko się buduje.
Co się stało?
Can't reach server. No.
E! Och, przegapisz to. Ja idę tam.
A co się stało?
Ja idę tam zawołać tych wszystkich ludzi.
Aha.
O, już zawo- o, za już spadają.
Yeah, działa. Działa.
Pająk nie jest głupi. O, jest. Nie, nie jest. Uwaga.
Są tam moje rzeczy na dole?
Ej! Nie wiem, ale nikt, nic, nikt, żadnych z nich nie umarli. Wszyscy żyją i tu jakieś pająki mnie jeszcze atakują i wszystko.
Ty no. Ile creeperów? Dwa zginęły.
Tak? Pająki mnie jakoś fucking parkourem atakują. Pomóc! Pomóc!
Ty, lag jest.
Pomóc! Ej, pomóżcie mi.
Już.
Lag jest chyba na serwie.
Już koniec, już po mnie. Ja mam jakiś miecz?
Mi serwer wyłączył.
Mam miecz, ale już nie żyję. I już spadam znów. Głupi spider.
Z serwera mnie wywaliło.
Jestem? No ja pierniczę. Ej, ale, ale na serio, rozbudujemy tą mapę fajną.
Mnie z serwera wywaliło.
O, jestem. Serwera wywaliło, czemu?
Tam masz swoje rzeczy wszystkie tu.
Nie wiem.
Dzięki, idę właśnie po nie.
End of stream.
A, nie martw, wiesz dlaczego to jest, bo mamy jeden, jeden, <gasps> jeden dziewięć, dlatego.
Mm.
I, wszys- I wszystko nie jest jeszcze, wiesz, to robione do końca. Wszystkie świeczki straciłem? Tak się zawsze dzieje, że tracisz wszystkie świeczki?
Nie wiem. Chyba nie. Poczekaj. Ja nie mam twoich świeczek.
Spoko, spoko. Można nadrobić potem.
Ty, ile tam potworów?
No.
Idę ich załatwić. Idziemy?
Ja idę po moje rzeczy na dół.
A, spoko.
Ale ty żyją. Kurde.
Może oni są tak jest tam nisko, że się tam nie ginie w ogóle, nie.
O, creepery.
Może jest hard jakiś. Nie no, spadłem na...
Co? Czemu ja umarłem? Czekaj. Czemu ja zginęłem? Tak w ogóle? A mam kość, ale czemu ja zginęłem? Jakiś creeper się pojawił z niczego.
Ja cię cały czas spadam.
Stąd nizowąd. Zaraz ten, będzie, zaraz wylądujesz na mapie, spoko. Mm, to było ten. To był mój rower.
To jeszcze niżej może trzeba.
Nie wiem, co myślisz? Czy tam jakąś lawę wstawić, czy co? Nie wiem.
Nie, to wtedy się będą palić i...
Mam kostną mąkę.
Może tu jest hard i one mają za dużo życia.
Oddawaj ten cobblestone.
A mogę trzy?
Możliwe.
No dobra.
Dobra, masz. Jeden sobie wezmę na miecz. Nie, daj mi jeden na miecz jeszcze.
Dobra.
O, super.
Nie.
Wrzuciłem wszystką kostną mąkę, ani jednego tego nie dostałem. Wiesz co? Ej! A jak możemy, żeby świnki wszystko spawnowali?
Mm.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Na dircie.
Można czy nie?
Musi być to na dircie, a dirtu nie mamy, więc się nie będą spawnować.
Mamy trzy dirty.
To się chyba nie zespawnują, to musi być więcej.
A przydałyby się świnki, trzeba przyznać.
No, na jakieś jedzenie czy coś.
Mhm.
Mamy tu coś? Nic. Tu nie.
Będę walczył z tymi, tymi zombiakami teraz.
Ja też, ja idę, ja idę z tobą. O, wkurzają mnie.
O, Enderman!
Je.
Ja cię, chodź tu szybko, zniknął.
No właśnie leci po mapie i atakuje tak.
Tak.
U nas na chacie jest Enderman.
Ty tutaj stoi, obok domu teraz.
Czekaj.
Zobacz.
<gasps> Ile tu mięsa?
Stewart, zobacz, obok domu stoi ten Enderman.
O, jest, widzę go teraz.
Ten go bije. Pa, idzie, idzie.
Zabił cię?
Dawaj go.
Pomści, pomścicie mnie.
Zniknął.
Ty, ile tu rzeczy jest? Ile mnie?
Steleportował się znów. Get out of here, Endermane.
Ej, wie, mam pomysł. Będziesz dawać noc i dzień i się będą pierw spawnić te potwory, a później będą się zabijać w słońcu.
Zabiłem go. <laughs> Ale tak jest nie... nielegitymacjalnie.
No dobra.
Szkoda, że nie można jakoś dirta zbudować.
Mm.
Hmm. A, to działa, woda się ten... Mam e, jakiś ten tutaj. Czekaj. Okej. Okej, okej.
Jaka chata.
Pokaż. Już prawie zbudowaliśmy. Czekaj. A, właśnie nie mam.